Gdy wchodzisz do holu, odnosisz wrażenie, że ktoś cię obserwuje. Kątem oka dostrzegasz niewyraźny zarys sylwetki. Obracasz się w lewo. Wyciągając służbową broń, jednak twoim oczom ukazuje się jedynie twoje własne odbicie, zniekształcone i rozmyte w dużym, zmatowiałym lustrze. Obok lustra widzisz otwarte drzwi prowadzące do pokoju dziennego 003. Czyli...
0, 0, 3. Mam.
No. Po prawej stronie znajdują się drzwi do kuchni 004.
Okej.
Czyli czekaj, aha, on jest zwrócony w tę stronę, dziwnie. Chodzi i nagle i się obraca? Aha, obrócił się do lustra, nie? Czy coś.
Dobrze, czekaj. Czy
Jak on to zrobił? Czekaj. Wchodzi do holu.
w lewo ma pokój dzienny?
Aha, obracasz się w lewo. Okej, on wszedł i poczuł tą obecność i obrócił się w lewo, a tam było lusterko.
Tak, a potem się tak w prawo.
No i teraz po prawej ma kuchnię, dobra.
Pytanie, czy numery pokoi są już wtedy dostępne na innych postaciach?
Tak, według mnie tak, właśnie o to chodzi. Cały ten myk tutaj jest.
Dobrze. Dobrze.
Po prawej stronie znajdują się drzwi do kuchni 004. Przylegają one do schodów prowadzących na spocznik na piętrze 005.
Spocznik, piętro. Okej, mam.
Za sobą masz zamknięte drzwi, za którymi według planu znajdziesz gabinet 002.
0, 0, 2, okej.
Po lewej drzwi wejściowe właśnie zatrzasnęły się głucho. Czyli one się zatrzaskują za każdym, kto wchodzi i potem ponownie się <laughs> otworzyły.
Mhm.
Po tym, jak przyszedł drugi na drugi dzień i znowu się zamknęły.
Znaczy, po tamtym się otworzyły, przed nami się nie otworzyły, przed Duncanem.
No przed ostatnim już się, przed ostatnim już się nie otworzyły, tylko już szamają.
Mhm. Pytanie dlaczego? Bo ja myślę, że one się same nie otwierają, że ja myślę, że ktoś mógł wybiec przez te drzwi po tym, jak się zatrzasnęły za Dexterem, nie?
<clears throat> No nie wiemy.